Dzień dobry moi widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak stworzyć własną cywilizację z własnym liderem. Klikamy edytor, stwórz cywilizację, stwórz nową cywilizację i tu wpisujemy na przykład nazwę, powiedzmy Federacja Niemiec może być. Tutaj mamy do dostosowywania flagi. Nie wiem. Bierzmy sobie tu jakąś ładną. O. Na przykład. I tak. Tu się zmienia kolor, jak się na to kliknie. Tu <laughs> Cesarstwo Niemieckie, mój Boże drogi. O, proszę bardzo. Tu musimy również dać kolor cywilizacji. Ja dam taki o. Tak. No i właśnie, jak tworzyć lidera? Wchodzimy tutaj w liderzy. Dodaj nowego lidera i wpisujemy jego imię. Obraz też można dać. Nie wiem, jak to się robi. Ale na przykład Donald Tusk. <laughs> Z dużej litery. Tusk. Co? Tusk. Donald Tusk. Powiedzmy, że się <laughs> może być. Jak najbardziej. <laughs> Przyrost populacji. Można tutaj dodać jego cechy nawet. Oczywiście wszyscy Polacy słyną z jednego. A dokładnie ze wpływów z podatków plus 50%. O, bez produkcji, komu to potrzebne? Zarządzanie, badania, utrzymanie wojska, bo zwiększają teraz Polacy armię, więc bonus do ataku plus 5 powiedzmy. Aha. Nie da się mieć 15%, aha.
No, powiedzmy. I teraz tą cywilizację tutaj dajemy. Federacja Niemiec, dokładnie, już tu mamy. Proszę bardzo. Stwórz cywilizację. Tu już byłem. Teraz go dodamy. Na przykład tutaj. To to jest. Czemu ja w ogóle takie rzeczy tworzę? Czemu ja Polskę usunąłem? Trudno, Federacja Niemiec będzie w Polsce. O, i oczywiście tylko jeden <laughs> ustrój. Proszę bardzo. <laughs> Mój Boże drogi. Trzeba to jeszcze uzupełnić. Nie wiem, o co tu chodziło. No rzeczywiście, Persja versus Euro. Proszę bardzo. A teraz idziemy zobaczyć, czy to działa. Szybciej. <laughs> Działa Donald Tusk. Rzeczywiście, jak widać. Da się tym grać? Da. Duże wpływy z podatków. Oraz Achmenidzi. <laughs> Jak widać, Niemcom się nie powodzi. Ale tym prawdziwym Niemcom. Naszym się powodzi bardziej już. <laughs> Panie Janusz. A ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.